To jest Mistrzostwo z drugiej strony biegu. Seria rozmów z ludźmi, którzy są sercem, siłą napędową i zapleczem czterdziestego siódmego NationaleNederlanden Maratonu Warszawskiego. Spotykamy się w plenerze, w pięknych, zielonych miejscach znanych biegaczom, takich jak Pałac Kultury i Nauki, czy też ośrodek Nowa Skra Aktywna Warszawa. Rozmawiamy o różnych twarzach mistrzostwa, których nie widać na pierwszym planie, a które robią ogromną różnicę w takim wydarzeniu, jakim jest czterdziesty siódmy NationaleNederlanden Maraton Warszawski. Dziś porozmawiamy o tej sile, której nie widać na pierwszym planie i w tabeli wyników, ale czuje się ją na każdym kilometrze. O sile kibicowania, bo biegacze biegną, dlatego że ktoś ich niesie słowem, muzyką, wsparciem i bez tych kibiców, bez tej siły kibicowania ten bieg nie miałby racji bytu i by się nie odbył. I dzisiaj porozmawiam z prawdziwymi mistrzami kibicowania. Witam Was serdecznie. Słuchajcie, ja sama biegam, biegam w biegach ulicznych i muszę Wam powiedzieć, że bez tych kibiców to ani rusz. I Monika, może zacznę od Ciebie. Ty od dziesięciu lat tworzysz wspaniałe strefy kibica. Obchodzisz taki swój jubileusz, można powiedzieć, jeśli chodzi o projektowanie. I powiedz, jak to jest, jak się projektuje te strefy kibica, jak się je tworzy, bo wy robicie to z prawdziwym takim pietyzmem i z ogromną energią. I tam jest zawsze full ludzi, mnóstwo ludzi. Jak to robicie? Jak ty to projektujesz?
Wiesz co, to jakby samo się projektuje.
Mhm.
<laughs> Rzeczywiście dbamy o to, staramy się, żeby było nas jak najwięcej i staramy się, żeby ta strefa kibica była też dla kibiców świetną imprezą, świetnym wydarzeniem.
Mhm.
I zakładamy, że jeżeli my się będziemy tam dobrze bawić, dobrze czuć, jeżeli ta energia będzie między nami, ta radość, to biegacze, którzy będą przebiegać przez tą strefę, złapią tą kulkę energii i pobiegną z nią do mety. Mamy po prostu ludzi, którzy mają ten sam vibe, tą samą zajawkę.
Super. Mateusz z Domofonii. dwanaście lat zabawy muzyką, głosem i takiego powera, który dajesz biegaczom i biegaczkom. I słuchaj, ja chciałam ci podziękować, bo mnie niejednokrotnie niosłeś na tym biegu ulicznym i naprawdę to jest tak, że jak biegacz opada z sił i ty nagle personalizujesz te słowa i je wypowiadasz, wyśpiewujesz je, to naprawdę to jest ogromny zastrzyk energii um, dla tych, którzy często walczą ze sobą na tej, na tej trasie. I powiedz, bo mnie to zawsze interesowało bardzo mocno, jak ty tworzysz te słowa, jak ty to wymyślasz, czy to jest pod wpływem emocji, czy to jest wyreżyserowane wcześniej, bo ja mam takie poczucie, że każdy tekst, który wyśpiewujesz, jest takim tekstem stworzonym indywidualnie dla tego biegacza, który ciebie mija.
Tak.
Ja mam taki odbiór i powiedz, jak to się tworzy?
Tak jest.
E, w sensie naprawdę mi miło, że się widzieliśmy na trasie i, i super, że się spotkaliśmy. Są spersonalizowane te teksty i one są tworzone pod wpływem chwili. Ja jestem freestyle'owcem, czyli wymyślam teksty na poczekaniu, a maraton i tyle tysięcy biegaczy, które, które biorą udział, są mega inspiracją. Czy to koszulki, czy napisy, czy odpowiednie stroje. Wiemy też, że dużo osób się przebiera, prawda? Biegają w grupami, e, więc jakby to dodaje motywacji i ta emocja powoduje, że one są bardzo mocno spersonalizowane teksty, więc y, każdy biegacz jest szansa, że dostanie coś specjalnie dla siebie, prawda?
Mateusz, a powiedz, a czy była jakaś taka sytuacja, że rzeczywiście widzisz kogoś opadającego z sił i nagle po prostu tutaj przygotowujesz coś dla tej osoby i ta osoba powstaje i biegnie dalej?
Jest tak, jest tak. Kiedyś pamiętam, bo Kasia zawsze nam mówi, gdzie, w którym miejscu mamy stać na trasie i kiedyś nas ustawiła na dwa lata temu na samej końcówce biegu, przed samą metą. Ja osobiście myślałem, że to już jest takie miejsce, gdzie biegacze sami dają radę na własnych siłach dobiec, ale był pan, który później do mnie napisał, miał koszulkę Show Must Go, go On. I ja tego nie wyczułem nawet, ale dorymowałem odnośnie tej koszulki, dorymowałem do niego i później bardzo miłą wiadomość napisał, że walczył o rekord, że parę lat starał się poprawić swoje wyniki, opadał z sił tak mocno, że już miał odpuścić i mówi, że jak to usłyszał, to udało mu się uzyskać ten rekord i mi był bardzo wdzięczny.
Ale to super, że ciebie odnalazł, prawda? I napisał, no.
Tak, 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 no, że w ogóle mu się chciało, prawda? No bo jakby biegniesz i wracasz do normalnego życia, co nie?
Tak, tak, tak. Ale to jest właśnie ta moc, ta moc kibicowania. Monika, a powiedz, jak to jest? Czy ciebie coś w ogóle potrafi zaskoczyć w tych strefach kibica? No bo dziesięć lat to jest kawałek czasu. Czy jeszcze coś potrafi was zaskoczyć? Czy są jakieś takie momenty, które zaskakują?
Ja mam wrażenie, że my co roku jesteśmy zaskoczeni, bo rzeczywiście ten niedzielny poranek, kiedy Warszawa się dopiero, my zaczynamy, kiedy Warszawa się dopiero budzi, tam pierwsze samochody przejeżdżają trasą i, i jest...
Aha. Tak. Bo wy o świcie jesteście, dużo wcześniej.
Tak, więc my jeszcze czasami w tych kapturach jeszcze często jest chłodno, z kawą i tak sobie myślimy, no nie, to się, no ja nie wiem, jak to się wydarzy.
No tak. No, no, no.
Ale potem, potem przychodzi to jakby coraz więcej osób, włączamy muzykę i rzeczywiście gdzieś to się tak nakręca, tak się, tak się zaczyna dziać, że w momencie, kiedy przyjeżdżają, przyjeżdżają, przybiegają pierwsi sportowcy, ci, którzy mają te wielkie jakby ambicje sportowe i oni na często, no, my mamy wrażenie, że nas nie widzą, ale z nas wtedy eksploduje taka wielka energia, która się gdzieś właśnie już, już nazbierała przez te godziny przygotowań. I to jest duże zaskoczenie, bo potem, kiedy, kiedy, kiedy ten kurz opada, kiedy się maraton zamyka, myślimy sobie, wow, <laughs> to się, to się znowu wydarzyło, jak to się stało? Sami nie wiemy.
Super, super, fajnie. Mateusz, a powiedz mi, bo dla ciebie um, to kibicowanie to też jest taki maraton. Przecież ty jesteś tyle godzin na nogach, pracujesz cały czas głosem i powiedz, czy ciebie też coś potrafi zaskoczyć? Jak ty w ogóle tutaj zarządzasz też swoją energią? No bo to jest cały czas proces twórczy. Tak jak mówisz, personalizowany, pod biegaczy, inspirowany różnymi momentami.
Jak w ogóle sobie z tym radzisz?
Pierwszą rzeczą, która nakręca, to są właśnie biegacze. I powiem szczerze, że dużo gram imprez jakby dookoła biegowych, czyli to są różne jakieś takie imprezy okolicznościowe. I tam nie ma tej energii. Ta energia od biegaczy, i będę to powtarzał zawsze, jak ktokolwiek mnie pyta, jest niesamowita.
Tak.
Bo nie dość, że tam są ludzie, którzy mają swoją pasję określoną i ona nie dość, że jest sportowo, czyli jest super, bo rozwijająco, to jeszcze osoby są bardzo pozytywnie nastawione. One są same naładowane energią, że tam są, to, że to jest ranek, że to jest w ciągu dnia, te słońce, te miejsce.
Tak.
Grałem w wielu wspaniałych miejscach, jak mieliśmy na podbiegu na Belwederskiej koło ambasady rosyjskiej, bardzo trudny i bardzo fajnie tam ludzie reagowali, bo jakby wybiegali zza rogu i ten podbieg pod górkę, więc tam było super energetycznie.
Trudny moment.
Zaskakuje mnie za każdym razem to, jak dużo dają energię biegacze, bo jakby ja przygotowuję się już parę tygodni wcześniej, bo muszę wybrać muzykę, jak to, jednak to są trzy cztery godziny grania, więc tych podkładów muszę je przygotować, muszę je połączyć ze sobą. Zazwyczaj gram z saksofonistą, z D J-em, musimy to przygotować, więc ja się czuję wspaniale, jak ryba w wodzie i to, jak widzę uśmiechy i jak oni reagują, jak biegnie parę tysięcy osób, wiecie, oni są skupieni w jednej grupie i jak oni oddają ci tą energię, no to to nakręca. U mnie to jest pstryknięcie palcem i się kończy i jest mi smutno, że się skończyło.
Słuchajcie, bo to jest taka transakcja wiązana, tak jak was słucham, i mega synergia i taki synchron pomiędzy kibicami a biegaczami. Wy bierzecie od biegaczy i dajecie biegaczom i vice versa, prawda? Także wzajemnie siebie nakręcacie. Słuchajcie, takie ostatnie pytanie do was, do ciebie, Monika. Co byś powiedziała kibicom i entuzjastom biegania, którzy może nie biegają, ale chcieliby przyjść pokibicować? Dlaczego w ogóle warto? Bo ja widzę też czasami wielu indywidualnych kibiców. Mnie na przykład wzruszają takie momenty, gdzie widzę panią, która wyciąga swój garnek z kuchni i bierze łyżkę i dzwoni, nie? I to są też takie momenty piękne, które się zapamiętuje i które też dodają tej energii. Powiedzcie, dlaczego warto stanąć na tej trasie czterdziestego siódmego NationaleNederlanden Maratonu Warszawskiego i kibicować? Dlaczego warto?
Ja się tutaj zgadzam ze wszystkim, co powiedział Mateusz. Rzeczywiście to jest transakcja wiązana i, i ta energia wraca.
Tak.
My jesteśmy jakby, ta energia, którą łapiemy na Maratonie Warszawskim, potem niesie nas przez kolejne tygodnie i to jest, to jest rzeczywiście bieganie i tak naprawdę Maraton Warszawski to nie jest tylko impreza dla biegaczy.
Mhm.
<laughs> To też jest impreza dla kibiców i wszystkich bardzo serdecznie zapraszamy, bo właściwie jak się raz tego spróbuje, to potem już się chce i chce.
Super. Mateusz, a czy ty możesz zrobić tutaj, ponieważ mówisz freestyle to twój żywioł, czy mógłbyś zrobić taki trailer dla tych biegaczy, którzy teraz trenują i wylewają litry potu, no bo mamy lato, sezon letni jest naprawdę gorąco i trudno teraz trenować tych, w, tych, w tej pogodzie. Czy mógłbyś zrobić taki trailer dla osób, które się przygotowują do czterdziestego siódmego NationaleNederlanden Maratonu Warszawskiego? Możesz trochę im tam zakibicować, żeby im się chciało, żeby się nie poddawali i żeby przyszli na ten bieg i zrobili swoje życiówki.
To jest, no dobrze. Słuchajcie ludzie, wszyscy, którzy biegają z zajawki. NationaleNederlanden, Maraton Warszawski. Pamiętajcie, bieganie i doping to nasza misja. Wiecie która? czterdziesta siódma edycja. Będę na trasie, więc do powiedzenia. Słuchajcie, widzimy się i do zobaczenia.
Wow, brawa.
Wow! Uuu. Słuchajcie, i to jest najlepsza puenta. Ja wam serdecznie, serdecznie dziękuję w imieniu całej społeczności biegaczy i biegaczek. Sama do niej należę, także mega dzięki, Monika, za waszą strefę kibica. Tobie, Mateusz, za taki spontan i za tę energię. Słuchajcie, ja was będę wypatrywać i mam nadzieję, że będziecie tam mi dmuchać w te moje skrzydełka biegowe, jak i innym biegaczom. Serdecznie, serdecznie wam dziękuję. Mistrzyni Monika i mistrz Mateusz. Dzięki.
Dziękujemy.
Do zobaczenia na trasie.
Do zobaczenia.